Tu poczta głosowa, tu poczta głosowa. Tu poczta głosowa Mariusz Marciniak, tu poczta głosowa Grzybek Borowik, prosze czekać. Tu poczta głosowa Grzybek Borowik, prosze czekać. Tu poczta głosowa Grzybek Borowik, prosze czekać. Tu poczta głosowa Grzybek Borowik Sokulskich Bocianów, prosze czekać. Tu poczta głosowa z czatu Sokulskie Bociany Grzybek Borowik, prosze czekać. Tu Grzybek Borowik z czatu Sokulskie Bociany, prosze czekać. Tu Grzybek Borowik z czatu Sokulskie Bociany, prosze czekać. Tu Grzybek Borowik z czatu Sokulskie Bociany, prosze czekać. Dryn, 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 prosze czekać. Tu Sokulskie Bo... Tu telefon, prosze czekać. Tu Grzybek Borowik, prosze czekać na połączenie. Tu Grzybek Borowik, prosze czekać na połączenie. Tu Grzybek Borowik, prosze czekać na połączenie.